Czudo wyższe wsiech czudies, Christos woskres, śmierć uszła i strach исчез, Christos woskres, chory anioł z niebies, prosławiają Boży kres. Christos woskres, woistinu woskres, Christos woskres, woistinu woskres, Среди мертвых Его нет, Christos woskres, возиял над миром свет, Christos woskres, widzisz grob Jego pusto, Jezus Chrystus żywoń. Christos woskres, woistinu woskres, Christos woskres, woistinu woskres, Nas Gospod od śmierci spas, Christos woskres, Carstwo Boże średni nas, Christos woskres, Wieślić i sławosłow, ныне царствует любовь. Christos woskres, woistinu woskres, Christos woskres, woistinu woskres.